No i co, to, co Państwo widzą w tej chwili, jest takie powiedzenie w świecie ratowniczym, że dobry ratownik to żywy ratownik, ten e, człowiek w hełmie z paskiem to kierujący działaniem ratowniczym. On sprawdza bezpieczeństwo ratowników na miejscu zdarzenia i pozwala im na e, wkroczenie do akcji. Również, żeby zapobiec e, rozprzestrzenieniu się ewentualnego pożaru i wycieku płynów, e, odłącza klemy akumulatora, aby zapobiec jakiemukolwiek przeskokowi energii. E, Założenie jest również takie, że zablokowane są drzwi boczne w samochodzie i zobaczą Państwo, że również bez wycinania tego dachu takiego poszkodowanego da się wyciągnąć, co nasi e, ratownicy właśnie będą prezentować. Drugi poszkodowany, który jest przed samochodem, on jest e, w stanie nagłego zatrzymania krążenia, czyli w tej chwili u niego tak jakby wszystkie funkcje życiowe ustały, nie ma oddechu, nie ma tętna. No i ratownicy prowadzą to w trybie A L S-u, czyli Advanced Life Support, czyli wszelkie zabiegi, które wykonuje pogotowie ratunkowe, łącznie ze sztuczną wentylacją, intubacją, oceną rytmu, ewentualną defibrylacją. Cały czas widzicie Państwo, że ratownik jeden masuje klatkę piersiową na jej środku. To jest właśnie ten zabieg, kiedy w przypadku nagłego zatrzymania krążenia może to wykonać każdy z nas i wypada by to robić na miejscu zdarzenia. Jeżeli mamy osobę nieprzytomną, nieoddychającą, to często wykonuje się właśnie trzydzieści uciśnięć na dwa wdechy, z tym, że jeżeli nie mamy odpowiedniego zabezpieczenia dróg oddechowych, te oddechy możemy pominąć. Aczkolwiek e, uciskanie klatki piersiowej, jeżeli znajdziemy taką osobę właśnie nieprzytomną, nieoddychającą, powinien wykonywać każdy z nas. E, bo jak dobrze wiecie, zanim dojdzie pogotowie ratunkowe, to jest dziesięć piętnaście minut, a u takiego człowieka, którego nie bije serce, po około czterech minutach występują nieodwracalne zmiany, niedotlenienie kory mózgowej. I właśnie tu widzicie Państwo, ratownicy stwierdzili, że jest rytm do defibrylacji, przyłożyli łyżki defibrylatora, wykonali defibrylację. W międzyczasie zostało e, dokonane wkłucie dożylne. Właśnie widzicie, jak ratowniczka zabiera się do intubacji. Wkłada łyżkę la-, laryngoskopu, rurkę intubacyjną i właśnie drugi ratownik zabezpiecza drogi oddechowe. Udało się właśnie zaintubować, co za chwilę sprawdzą. Po takim zaintubowaniu pacjenta się osłuchuje. Osłuchuje się najpierw żołądek i następnie płuca z prawej, lewej strony, bo najłatwiej jest zaintubować żołądek i trzeba to wykluczyć.
Elegancko, spokojnie zalećcie.
Co dzieje się w samochodzie? To, co Państwo widzą, może kątem oka, może nie. Ratownicy przez bagażnik dostali się do poszkodowanej, opuścili siedzenie maksymalnie e, i przy pomocy deski ortopedycznej. To jest taki sztywny przyrząd, który jest przenikliwy dla promieni rentgenowskich. E, oni właśnie wsunęli tą poszkodowaną na deskę ze stabilizacją odcinka szyjnego. To jest kolejna sprawa. Jeżeli Państwo by spotkali taki wypadek drogowy, najczęstsze urazy, które u takich ludzi się dzieją, dzieją się w odcinku szyjnym kręgosłupa.
Ale ci dobrze. Ale jej dobrze.
Warto również do takiego samochodu, jeżeli oczywiście jest bezpiecznie, wejść i stabilizować taki odcinek kręgosłupa szyjnego, co Państwo tam widzą, aż do przyjazdu pogotowia ratunkowego, bo w tym ośrodku e, znajdują się wszelkie ważne dla życia e, ośrodki, jak właśnie oddychania, który jest tak naprawdę najważniejszy, bo jeżeli on zostanie uszkodzony, to bezpowrotnie zostaje wykluczony mechanizm e, naturalnego oddychania przez człowieka. No i widzicie Państwo, właśnie tutaj poszkodowana została wydobyta, jest cały czas stabilizowany odcinek szyjny, ma założony kręgo, ma założony kołnierz szyjny na właśnie kręgosłup szyjny. Ratownicy będą stosować następnie tlenoterapię, następnie komfort termiczny w postaci folii, w którą poszkodowana po założeniu dostępów dożylnych, po podłączeniu kroplówek zostanie okryta kocem, zabezpieczona i poddana transportowi. Z przodu widzą Państwo, nic się nie zmieniło, dalej trwa walka o ludzkie życie. Ratownicy dalej wykonują masaż klatki piersiowej, wentylują pacjenta, oceniają rytm co dwie trzy minuty, bo taki jest algorytm podawania leków.
jeden miligram adrenaliny.
I to, co właśnie każdy z nas, szczególnie w takiej sytuacji, którą widzicie Państwo lepiej z przodu, przede wszystkim się nie bać. Nie bać się e, pomagać, bo takim uciskaniem klatki piersiowej można ludziom ratować życie, a często po takich piętnastu minutach, zanim dojdzie pogotowie, tego człowieka albo może nie dać się uratować, albo po prostu będzie miał tak nieodwracalne zmiany w mózgu, że nie będziemy mu w stanie pomóc.
Chłopaki, zbierajcie się, bo oni się tam zajadą.
E, Tutaj przenosząc się do tyłu, albo może jeszcze do przodu, widzą Państwo kolejna ocena rytmu, przykładane łys-, łyżki defibrylatora i jest pozytywna informacja. Wrócił, tak? Wrócił pacjent, ratownicy stwierdzili rytm zatokowy.
Teraz e, cały czas go stabilizując, badają go urazowo. To jest takie szybkie badanie, w którym bada się pacjenta od głowy poprzez klatkę piersiową, brzuch, miednicę, następnie kończyny dolne, bada się ich stabilność, e, bada się również kończyny górne, aby właśnie na tym początkowym etapie rozpoznać wszelkie możliwe urazy, które mogłyby takiemu poszkodowanemu jeszcze zagrażać.
My, macie te kable? Grzesiek, macie kable od Defika? Ale nie śpieszcie się, bo jest czas jeszcze.
Ratownicy wykluczyli brak jakichkolwiek urazów, jednak ze względów bezpieczeństwa, ponieważ nigdy nie wiedzą, co jest w środku pacjenta, będą go układać na deskę ortopedyczną. To, co mówiłem, ta deska ortopedyczna to jest taki plastik wypełniony w środku pianką. Dlaczego ona jest taka dla nas ważna? Jest przenikliwa dla promieni rentgenowskich i kiedy pacjent przyjeżdża do szpitala na takiej de- desce, nie trzeba go z niej ściągać, tylko można od razu jechać na zdjęcie rentgenowskie czy tomografię i wszelkie zmiany od razu wyjdą, ponieważ ta deska nie stanowi przeszkody dla promieni rentgenowskich. A jest to ważne, aby pacjenta nie przekładać, aby nie pogłębiać jego ewentualnych urazów. Pacjent został wstępnie zabezpieczony. Po takim wstępnym badaniu urazowym jest badanie szczegółowe. Ratownicy zbadali. Z tyłu widzicie Państwo, właśnie poszkodowana została już przygotowana do transportu. Jest stosowana tlenoterapia, płynoterapia. No i na tej desce będzie odwieziona.
Rękę sobie jedną na wierzchu zostaw.
Najczęściej takich poszkodowanych odwozi się do szpitalnego oddziału ratunkowego.
Dobra, już załóżcie, jak już zakładacie.
Jeżeli urazy są bardziej poważne i wielonarządowe, można wzywać śmigłowiec, gdzie poszkodowany będzie transportowany do centrum urazowego. Jak widzicie Państwo, w taki szybki sposób jedna poszkodowana została już przygotowana.
Chłopaki, tylko ją wyrzućcie migiem i wracajcie, bo oni już kończą im się możliwości.
Już, dobra. No i będzie transportowana. W międzyczasie pacjenci, w międzyczasie ratownicy prowadzą opiekę poresuscytacyjną o tutaj drugiego pacjenta.
Weź sobie stetoskop, posłuchuj go jeszcze.
Cały czas toczą płyny, sprawdzając podstawowe funkcje. Ja może powiem coś o historii również. Nasza Ochotnicza Straż Pożarna w Libiążu była to zwykła jednostka, która jeździła tylko i wyłącznie do pożarów czy innych miejscowych zagrożeń. We wrześniu dwa tysiące jedenastego roku zrodził się pomysł, że tych wypadków jest coraz więcej, pomagać ludziom na co dzień trzeba coraz więcej. Jest bardzo dużo ludzi, których trzeba szkolić, bo statystyki są naprawdę okrutne. Tylko jedna na pięć osób wie, co zrobić w sytuacji yy, Nagłego zagrożenia zdrowotnego. I właśnie y, nasze miasto odległe sto do stu dwudziestu kilometrów współpracuje z miastem partnerskim we Francji, w Rouvroy. Tam takie karetki jeżdżą tylko i wyłącznie w straży pożarnej. Tam nie ma wyróżnienia na pogotowie czy straż. No i właśnie w dwa tysiące jedenastym roku w prezencie od francuskiej straży dostaliśmy tą karetkę, została przystosowana do naszych polskich warunków. I działa to tak, że jeżeli jest jakiś pożar, jest wypadek, to dwa samochody. Od razu średni samochód, który służy bezpośrednio do działań, i ten lżejszy, na którym jest sprzęt tylko i wyłącznie do ratownictwa medycznego, wyjeżdżają razem i działają do przybycia służb.